Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, Wasz Soul Voice. Dziękuję wszystkim za łapki w górę i subskrypcję mojego kanału. Zdopingujecie mnie tym do dalszych filmików i szukania ciekawych informacji właśnie specjalnie dla Was. Dzisiaj, kochani, opowiem Wam na temat naturalnej wody leczniczej Zuber, ponieważ jest to kolejna woda, która jest warta uwagi i również pochodzi z Krynicy Zdrój. Jest to w ogóle, kochani, woda lecznicza, która dostała nazwę Zuber i była wydobywana z czterech głębokich, prawie kilkumetrowych odwiertów, które były, które są w zasadzie zlokalizowane na południowym stoku Góry Parkowej, a góra ta znajduje się w Krynicy. Woda, kochani, zawdzięcza swoją nazwę pewnemu profesorowi Uniwersytetu Lwowskiego, wybitnemu geologowi Rudolfowi Zuberowi, który przybył do właśnie Krynicy z początkiem dwudziestego wieku i zaproponował wykonanie tak zwane e, wzorem kilku uzdrowisk europejskich, tak zwanych ujęć otworów wodnych dla poszerzenia tak zwanej oferty balneoterapeutycznej uzdrowiska. Pomimo iż jego projekt głęboko w danym momencie nie spodobał się i został uznany niesłusznie za tak zwaną zbrodnię przeciwko bezpieczeństwu zakładu, jakby to, jakby to ująć, kąpieliska czy uzdrowiska. I doczekał się on dopiero realizacji w dzisiejszych czasach, dzięki czemu właśnie dziś możemy cieszyć się niezwykle cennymi wodami leczniczymi. No cóż, woda lecznicza, kochani, typu Zuber, inaczej jest to woda szczawowa, unikalna w ogóle w skali światowej, o bardzo dużej mineralizacji i niezwykłej zawartości, kochani, składników. Jej w ogóle charakter oraz struktura jonowa umożliwiają wyrównanie niedoborów pierwiastków mających, kochani, istotne znaczenie dla homeostazy, czyli zdolności utrzymywania stałości parametrów wewnętrznych waszego organizmu, takich jak na przykład sód, potas, wapń czy magnez, czy nawet pierwiastki śladowe. Surowiec stosowany w krynoterapii, kuracji pitnej inaczej, wzmaga metabolizm bowiem białkowo-tłuszczowo-węglowodanowy. Przez co, moi drodzy, stosowany jest w leczeniu chorób przemiany materii. Co za tym idzie, woda ta obniża poziom cukru we krwi, zwiększa spalanie tłuszczów i powoduje, kochani, spadek wagi ciała. To dla wszystkich, którzy są na diecie lub się odchudzają, albo oczywiście mają taki zamiar. Wywołuje również wzrost wydalania kwasu moczowego.
Jeśli chodzi o zastosowanie tej wody zuber, to kochani, w krenoterapii na przykład jest niezastąpiona w leczeniu choroby wrzodowej żołądka przede wszystkim, w leczeniu choroby wrzodowej dwunastnicy i zwalczania nadkwasności, w leczeniu również otyłości i nadwagi, w leczeniu choroby układu krwionośnego, niedoczynnościowego tarczycy również, skazy moczanowej oraz jeszcze woda ta łagodzi przykre objawy no, nadużycia alkoholu, czyli jeżeli jesteście po jakiejś imprezie, możecie napić się tej wody i <laughs> automatycznie ten alkohol zostanie wydalony z waszego organizmu, a tym bardziej te złe składniki, które on posiada. No cóż, w leczeniu, moi drodzy, ściśle według wskazań lekarza należy używać tej wody, ale jeśli chodzi o profilaktykę, wodę alkaliczną w ogóle zaleca się pić na czczo i czterdzieści pięć minut przed posiłkiem. Wodę również możecie stosować bez rozcieńczenia, nie więcej niż tak dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów, słuchajcie, jednorazowo, oraz w rozcieńczeniu z wodą na przykład Jana, o której zrobiłam wcześniejszy filmik, posłuchajcie, w stosunku jeden do jeden, czyli sto mililitrów na sto. W leczeniu na przykład nieżytów nadkwaśnych, a także w stosunku na przykład jeden do trzech możecie używać tej wody zuber, pięćdziesiąt mililitrów na przykład wody Jana do tego. No cóż, w schorzeniach pęcherza żółciowego również wątroby, trzustki i przemiany materii. W celu zmniejszenia, kochani, w ogóle zawartości dwutlenku węgla w wodzie, mieszankę wód tych cudownych, zuber na przykład i Jan, pijemy lekko podgrzaną w łaźni wodnej, około tak, słuchajcie, czterdziestu stopni. Dzięki temu, że te dwie wody delikatnie podgrzejemy, unikniemy podrażnienia śluzówki i wzmożenia działania żółciopędnych i żółciotwórczych soków. No cóż, godzinę przed piciem nie spożywamy oczywiście surowych owoców i warzyw i to się nie zmieniło, jeśli chodzi o wodę zuber czy też o wodę Jana. Wszystkie te wody są naprawdę wspaniałe z tego uzdrowiska. Bardzo serdecznie w ogóle polecam Wam wizytę w uzdrowisku w Krynicy Zdrój, gdzie na pewno zrelaksujecie nie tylko ciało, ale również umysł. Jest to piękna okolica i na pewno można poprawić swoje zdrowie. Jeśli zaś nie masz czasu na wyjazdy do uzdrowiska z różnych sytuacji życiowych, a chciałbyś poprawić swoje zdrowie, to po prostu pomyśl o kupnie takiej wody Jana, czy też wody zuber która na pewno pomoże i dostarczy Twojemu organizmowi odpowiednich minerałów. A to jest bardzo dużo, uważam, ponieważ często brakuje nam jakichś składników i przez to niestety pojawiają się różnego rodzaju, kochani, zaburzenia czy też choroby w naszym organizmie. Ale jeśli istnieją tak cudowne wody jak woda Zuber, czy też woda Jana oraz jeszcze inne, o których wspomnę, myślę, że możemy poprawić nasze zdrowie i naszą kondycję oraz również, kochani, nasze samopoczucie przede wszystkim. No cóż, woda to życie, zawsze to powtarzam, <laughs> jest to taka moja dewiza, czy zostanie to takim moim hasłem. Mam nadzieję, że będziecie o tym pamiętać, że należy pić, jeszcze raz pić, jeszcze raz pić, każdego dnia, zawsze i wszędzie. <laughs> No cóż, każdą wodę, ale przede wszystkim zdrową wodę, przede wszystkim e, czystą wodę i przede wszystkim zwrócić należy uwagę, co tak naprawdę pijemy, jaka woda jest w waszym kranie, w waszej okolicy, u waszych sąsiadów czy u waszych przyjaciół. Nie zwracamy naprawdę na to nigdy uwagi, a wszystko, uważam, zaczyna się od wody. Przez wiele lat pijemy różnego rodzaju wody, ponieważ przez wiele lat zmieniamy różne mieszkania, domy, czy znajdujemy się w różnych okolicznościach, gdzie ta woda jest zupełnie inna, ponieważ nie ma dwóch takich samych, jakby to powiedzieć, wód w jednym miejscu. Każda woda zawiera inne składniki i każda woda na danym terenie będzie zupełnie inna i będzie bardziej czysta, mniej czysta, czy też powiedzmy przybrudzona i toksyczna. W każdym bądź razie najważniejszym faktem jest to, żeby wreszcie zrozumieć i żeby, moi drodzy, uświadomić sobie, że woda to jest podstawa. Nie ma nic bez wody. Gotujemy na wodzie, myjemy się wodą, używamy wody do picia, różnego rodzaju napojów. Jeśli kupujemy napoje w sklepie, one są robione z wody. Wszędzie jest używana do wszystkiego woda. Trzeba po prostu sobie zadać pytanie, jaka ta woda, skąd ta woda i troszeczkę się zainteresować. Można też kupić różnego rodzaju testy pomiarowe do sprawdzania wody, jakości tej wody przede wszystkim. I to się naprawdę przydaje. Kupując na przykład Zero Water do oczyszczania wody filtr, dostajecie już od razu test i możecie ten tester przeprowadzać po prostu swoje własne badania w domu, czy też u znajomych, włożyć go do kieszeni i jesteście u znajomych, możecie im sprawdzić, jaki mają poziom zanieczyszczeń na przykład w swojej wodzie. Uważam, że to jest fajna sprawa. Zerknijcie na mój kolejny filmik, który nagrałam na temat właśnie Zero Water systemów do filtracji wody w pomieszczeniach domowych i nie tylko. Uważam, że są najważniejsze i Serdecznie je polecam, ponieważ ważne jest to, co pijemy. Nie zapominajcie o tym. No i jak najbardziej polecam filmik na temat plastikowych butelek, żeby z nich nie pić, gdyż wydzielają się toksyczne, szkodliwe związki, które po prostu niszczą nas od środka. No to na tyle, kochani. Polecam wszystkie cudowne wody życia, wodę Zuber, <laughs> wodę Jana i jeszcze wiele innych, o których nagram filmiki. Posłuchajcie, zostawcie łapkę, duży uśmiech, zasubskrybujcie, będzie mi niezmiernie miło. <laughs> Buziaczki, jak zawsze przesyłam dużo cudownej energii Wszechświata do Waszych serduszek z mojego serducha. Trzymajcie się, papa, pa, cześć.